Jestem Kamil. Jak co piątek siedziałem w domu, popijałem swój ulubiony napój i oglądałem serial. Wieczór był spokojny, zwykły, wręcz nudny. Do czasu. Nagle usłyszałem dźwięk powiadomienia. Sięgnąłem po telefon i zobaczyłem wiadomość od Jacka. Kumpla z dzieciństwa, którego nie widziałem od lat. Siema stary, dawno się nie widzieliśmy. Może piwko? Uśmiechnąłem się. Pomyślałem, że przyda mi się wyjście, a nie tylko praca, dom, praca, dom. Ciągle to samo. Odpisałem mu, że jasne. Od razu zaproponował nasz stary bar z młodzieńczych czasów. Ubrałem się i ruszyłem w drogę. Przed wejściem było zimno, więc szybko wszedłem do środka. I wtedy poczułem pierwsze ukłucie niepokoju. Bar był pusty, jedno z najbardziej obleganych miejsc w okolicy, a ja słyszałem tylko brzęczenie lampy nad wejściem. Usiadłem przy naszym ulubionym stoliku. Po chwili chciałem zamówić piwo, ale za ladą nie było nikogo. Ani jednego dźwięku, ani jednego głosu. Tylko cisza. Tak głęboka, że słyszałem muchę, która przelatywała obok mojego ucha. Wtedy poczułem zimno na karku. Odwróciłem się i zobaczyłem Jacka. Boże stary, mało co nie zemdlałem. Rzuciłem. Ale on nic nie odpowiedział. Stał nieruchomo, patrząc prosto we mnie. Po chwili usiadł. Jego twarz była nienaturalnie blada, oczy jakby lekko czerwone. A kiedy się uśmiechnął, ten uśmiech był za szeroki, za długi, nieludzki. Wyglądał jak Jacek, ale wiedziałem, że coś jest nie tak. Podszedł do baru, skąd wziął dwa piwa. Nie było tam barmana, a jednak wrócił z butelkami. Postawił jedną przede mną, drugą wypił jednym łykiem. Znowu ten uśmiech. Znowu to spojrzenie. Napij się, stary przyjacielu, za moje zdrowie. W środku wszystko mi krzyczało. Nie dotykaj tego. Powiedziałem, że muszę skoczyć do toalety. Wszedłem do środka, zamknąłem drzwi i uciekłem przez małe okienko. Biegłem do domu, nie oglądając się za siebie. Gdy dotarłem, spojrzałem przez okno i wtedy go zobaczyłem. Czarna sylwetka mężczyzny. Stała na ulicy. Nieruchomy cień wpatrzony prosto we mnie. Otarłem oczy. Zniknął. Zamknąłem wszystkie drzwi. Włączyłem alarm. Spróbowałem zasnąć. Jakoś mi się udało. Rano pierwsze co, sięgnąłem po telefon. Nie było żadnej rozmowy z Jackiem. Ani jednego śladu jego wiadomości. Wtedy przyszła nowa. Od jego mamy. Kamil, Jacek zmarł tydzień temu. Chciałabym, żebyś przyszedł na pogrzeb. I wtedy poczułem ten sam chłód, który poczułem w barze. Bo jeśli to nie był Jacek, to z kim piłem tego wieczoru?